Boazeria, taka jak tu, znajduje się w wielu polskich domach. Oczywiście można ją zdemontować. Ale dzisiaj pokażę Ci, jak ją w łatwy sposób odświeżyć bez zbędnego remontu.
Partnerem programu jest Fixly, aplikacja do zlecania usług.
Partnerem odcinka jest marka Dulux.
Witaj! Moim zadaniem dzisiaj jest odnowienie tej oto boazerii. Deskami są wyłożone wszystkie ściany, niektóre drzwi oraz elementy sufitu. Jak to zrobić, żeby nadać spójny wygląd całemu pomieszczeniu? Jest na to kilka sposobów. Boazerię można pomalować lakierobejcą, farbą akrylową bądź też farbą kredową. Malowanie lakierobejcą uwydatni nam strukturę drewna. Za to malowanie farbą akrylową nada jednolitą powierzchnię. Malowanie farbą kredową da fajny efekt, ale farba kredowa sama w sobie jest łatwo ścieralna i trzeba ją zabezpieczyć lakierem. Ja tutaj też nie chciałbym szlifować całego pomieszczenia bardzo dokładnie, gdyż jest to bardzo trudny i pracochłonny proces do wykonania ze względu na te wgłębienia. Inwestorzy chcą odejść od wyglądu typowego drewna, dlatego zdecydowaliśmy się na farbę kryjącą. Ja wybrałem farbę Dulux Szybka Odnowa Boazerię. Farba ta nie wymaga zastosowania podkładu, co znacznie skraca cały proces malowania. Co nam będzie potrzebne do malowania boazerii? Do umycia i oczyszczenia potrzebny będzie detergent oraz szmatka. Do tłuszczenia benzyna ekstrakcyjna. Do zabezpieczenia przyda się taśma oraz folia bądź papier. Do szlifowania konieczny będzie papier ścierny oraz znacznie ułatwi pracę nam szlifierka mimośrodowa. Do zdrapania nierówności czy drzazg przyda się szpachelka. Do naprawy ubytków szpachlówka. Do samego malowania oczywiście potrzebny będzie pędzel z naturalnego włosia, wałek welurowy, kuweta, no i oczywiście sama farba. Przed rozpoczęciem renowacji przypominam, że każdą z tych prac można zrobić z pomocą fachowców. Można ich znaleźć w serwisie Fixly. Po wpisaniu wszystkich danych otrzymasz dopasowaną do Twoich potrzeb ofertę. Na początku zdemontuj wszystkie elementy, takie jak lampy, włączniki. Następnie wszystkie rzeczy, których nie chcesz pomalować, zabezpiecz taśmą malarską, podłogę przykryj papierem. Ważne, żeby wszystko dokładnie zabezpieczyć, gdyż późniejsze czyszczenie doda Ci bardzo dużo pracy. Teraz czas na przygotowanie całej powierzchni. Pierwszym krokiem jest dokładne umycie i odtłuszczenie. Użyj do tego detergentu i szmatki.
Po dokładnym umyciu wszystkich ścian należy zweryfikować ich stan. Zobaczyć, gdzie są ubytki, czy jakieś zadry. Tego typu ubytki trzeba wszystkie zaszpachlować szpachlówką i naprawić. Wszystkie wystające elementy usunąć i zeskrobać, a później całość zeszlifować papierem, żeby zmatowić, żeby farba nam się lepiej przyjęła. Po uzupełnieniu ubytków poczekaj, aż to wyschnie i następnie uzyskaj odpowiednią formę przy użyciu papieru ściernego. Usuń też różnego rodzaju pozostałości po taśmach. Szlifowanie zacznij od zagłębień. Użyj do tego najlepiej papieru ściernego bądź też gąbki ściernej. Po wyszlifowaniu zagłębień większe powierzchnie znacznie łatwiej będzie przeszlifować szlifierką mimośrodową. Do szlifowania użyj papieru o gradacji sto. Po przeszlifowaniu ważne jest dokładne odpylenie powierzchni. Użyj do tego benzyny ekstrakcyjnej i szmaty. Nasącz szmatę i przetrzyj dokładnie całą powierzchnię. Pomieszczenie przygotowane. Wszystko, co ma nie być pomalowane, oklejone. Boazeria wyczyszczona, przeszlifowana i odpylona. Teraz czas na czynność główną, czyli malowanie. Zacznij malować pędzlem. Na początek pomaluj wszystkie zagłębienia. Nie staraj się pomalować na gotowo, gdyż i tak będziemy malować to na dwa razy. Jeżeli będzie prześwitywał kawałek drewna spod farby, to im się nie przejmuj, druga warstwa na pewno to pokryje. Jeżeli już wszystkie zagłębienia pomalowałeś pędzlem, przyszedł czas na wałek. Należy nim pomalować wszystkie duże powierzchnie i przywrócić jednolitą strukturę. Ważne jest, żeby farbę nałożyć równomiernie i jednolitą warstwę.
Pierwsza warstwa pomalowana. Teraz musisz dać temu wyschnąć minimum sześć godzin według zaleceń producenta i wtedy będzie można położyć drugą warstwę. Większe ubytki w boazerii uzupełniłem już wcześniej, ale po wyschnięciu pierwszej warstwy uwydatniły się drobne otwory. Zakleimy je teraz szpachlówką, damy wyschnąć i przykryjemy je drugą warstwą farby. Nada to znacznie lepszego wyglądu całej naszej pracy. Pierwsza warstwa farby już wyschła, wszystkie ubytki naprawione, przeszlifowane i odpylone. Czas na drugą warstwę. Postępuj analogicznie do pierwszej. Najpierw zagłębienia pędzelkiem, a następnie resztę wałkiem. Wszystko pomalowałem na dwa razy, teraz daj temu wyschnąć przynajmniej dwie godziny i biorę się za montaże. Praca skończona. Osiągnęliśmy świetny efekt. Ja zastosowałem tu farbę koloru jasny beż, która bardzo dobrze sprawdza się w tego typu przedpokojach. Farba Dulux przeznaczona do odnowy boazerii to bardzo dobry produkt, który idealnie pokrył powierzchnię. Zachęcam do działania. Twój przedpokój niedużym kosztem może całkowicie odmienić swój wygląd. Daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia, Jerzy Pawlicki.